Mroczny portal czy też Dark Portal to dość ikoniczny symbol World of Warcraft i w zasadzie ta brama między światami przyczyniła się do prawie wszystkich wydarzeń w świecie Warcrafta od momentu otwarcia. Przy okazji The Burning Crusade przechodzimy do zniszczonego świata, ale właściwie po co? Przecież już raz czy dwa razy zamykaliśmy ten portal. Dziś przy współpracy z Blizzardem postaram się wytłumaczyć, po co przechodzimy przez Dark Portal w The Burning Crusade. Historia rozpoczyna się na długo przed stworzeniem portalu, gdyż na planecie Argus, którą możecie kojarzyć, jest to dom rasy Draenei, czy też wcześniej znanych Eredar. Planetą rządzili trzej władcy, czy też bracia, Kil'jaeden, Archimonde oraz prorok Velen. Rasa była bardzo zaawansowana nie tylko technicznie, ale także bardzo sprawnie posługiwali się magią, co zwróciło uwagę pewnej potężnej istoty. Któregoś razu ta potężna istota objawiła się trzem braciom jako swojego rodzaju bóstwo, które oferuje swoją moc w zamian za lojalność. Kil'jaeden oraz Archimonde zostali omamieni tą wizją wspaniałej potęgi. Lecz Velen, będąc prorokiem, przejrzał zamiary fałszywego boga, otrzymując wizję, jak jego lud zostaje zniewolony. I miał rację. Bóstwo okazało się upadłym tytanem Sargerasem. Ale Velenowi nie udało się powstrzymać dwójki pozostałych braci, gdyż ci przystali na ofertę i zostali spaczeni magią Fel. Velen zebrał kogo tylko mógł i wraz z pomocą Naru odlecieli z planety, stając się tym samym Draenei, czyli w ich języku wygnańcy. Draenei zwiedzili parę planet przed tym, jak zapoczątkowali dość zabawny trend rozbijania się na każdej planecie. Ich kosmiczny statek uderzył w planetę Draenor, a dokładnie w Nagrand. Oshu'gun jest właśnie tym statkiem Draenei, który został tak nazwany przez miejscowych orków, co oznacza górę dusz. Oryginalnie ten statek nazywał się Genedar. Jako ciekawostkę warto dodać, iż ten statek składał się z dwóch części. Jego drugą częścią był Zenedar, na pokładzie którego znajdowali się najlepsi wojowie Draenei, z Naru Xera na pokładzie. Ci, którzy śledzili losy Legionu, czyli tego dodatku, będą pamiętać go, bowiem właśnie na tym statku została stworzona Armia Światłości. Rozbitkowie szybko założyli swoje pierwsze osady i żyli w relatywnym pokoju z orkami. Niestety, ale Kil'jaeden, brat Velena, dość personalnie podszedł do zdrady swego brata i odrzucenia propozycji mrocznego tytana Sargerasa i przysiągł zemścić się na Draenei. Po jakimś czasie odnalazł ich na planecie Draenor, lecz zamiast prowadzić z nimi bezpośrednią wojnę, postanowił wykorzystać do tego miejscowe siły w postaci orków. Orkowie nie byli bliskimi sojusznikami Draenei, stąd też łatwo było ich popchnąć do walki. Orkowie zostali zmanipulowani przez demony do zaatakowania Draenei. Otrzymali od nich dar w postaci krwi demonów, która dawała ogromną moc, lecz również spaczała orków.
Draenei nie mieli szans. Zostali szybko pokonani przez wzmocnionych magią Fel orków. Ci, którzy przeżyli, skryli się na bagnach Zangarmarsh, lecz duża część nie miała tego szczęścia i została zabita, albo co gorsza, schwytana. Orkowie zostali użyci do zrealizowania celu Kil'jaedena. Teraz przyszła pora, aby wykorzystać ich raz jeszcze. Demony chciały, by demoniczna horda ruszyła na Azeroth, aby osłabić ten świat przed kolejną inwazją płonącego Legionu. Wykorzystano do tego Gul'dana, orkowego czarnoksiężnika oraz kontrolowanego przez Sargerasa strażnika Azeroth Medivha. Na Draenorze wybrano odpowiednie miejsce, gdzie przeplatały się nici energii. No i zbudowali tam portal. Było to w Tanaan Jungle. Natomiast po stronie Azeroth Medivh wzniósł portal na bagnach Black Morass. W odpowiednim momencie Medivh użył swojej mocy strażnika, by otworzyć portal po swojej stronie, natomiast po drugiej stronie Gul'dan wykorzystał schwytanych Draenei, wysysając ich duszę, aby napędzić portal. Tak oto powstała pierwsza otwarta brama między światami, przez którą spaczeni orkowie wlali się do Azeroth, rozpoczynając pierwszą wojnę. Niespodziewające się ludzkie królestwa otrzymały potężny cios i wiele osad oraz miast zostało spustoszonych. Ostatecznie nawet miasto Stormwind zostało niemal zrównane z ziemią. Ludzie musieli uciekać na północ, szukając pomocy pośród innych ludzkich królestw. W ten sposób, w dużym, dużym skrócie, zakończyła się pierwsza wojna, klęską ludzkiego królestwa Stormwind. Druga wojna również w bardzo dużym skrócie wyglądała tak, iż uchodźcy z królestwa Stormwind poprosili o pomoc królestwo Lordaeronu, w którym rządził król Terenas Menethil II, ojciec Arthasa. Zebrał on pomoc reszty królestw i w naprawdę ogromnym skrócie udało się odepchać orkową hordę z powrotem do mrocznego portalu, z którego przybyli. Resztki orków uciekły przez portal. Duża część armii została jednak zgładzona lub wyłapana do obozów koncentracyjnych, jak na przykład w Durnholde Keep. Aby zakończyć wojnę z orkami, postanowiono zapieczętować i zniszczyć portal, aby już nigdy nie został otwarty. Khadgar oraz jego magowie użyli potężnego zaklęcia, które zniszczyło przejście między światami oraz na przyszłość kazali zbudować Nethergarde Keep. Posterunek, który miał sprawować pieczę nad portalem, by nic nigdy w tym miejscu już się nie wydarzyło. Warto dodać, iż po otwarciu portalu stopniowo bagno Black Morass zamieniło się w zniszczoną, jałową krainę koloru czerwieni, którą znamy dziś. Wszystko wydawało się być w porządku, jednak portal udało się otworzyć raz jeszcze przez szamana Ner'zhula, który szukał sposobu, aby otworzyć portale do różnych innych światów, niekoniecznie Azeroth, dla orków do podbicia. Do tego potrzebował jednak artefaktów, które znajdowały się na Azeroth. Stąd też używając czaszki Gul'dana otworzył mroczny portal raz jeszcze i wysłał swoich agentów, by pozyskali te artefakty. Przerażone królestwa Azeroth, spodziewające się kolejnej inwazji, przygotowali ekspedycję składającej się z zaufanych bohaterów przymierza podczas drugiej wojny.
Khadgar, Alleria, Turalyon, Kurdrain Wildhammer oraz Danath Trollbane ruszyli z ekspedycją przez portal, aby powstrzymać zagrożenie ze strony orków. Niestety, ale do tej pory agenci Ner'zhula pozyskali to, co było mu potrzebne. Nikt nie spodziewał się, jakie będą tego skutki. Ner'zhul zaczął otwierać niezliczoną ilość portali do różnych światów, co w konsekwencji dosłownie rozerwało planetę Draenor na strzępy. Orkowi wodzowie, widząc, co dzieje się, patrząc, jak planeta umiera, uciekali przez portal do Azeroth, które wydawało się być jedynym bezpiecznym miejscem. Aliancka ekspedycja również, widząc, do czego doprowadzi otwarcie portali przez Ner'zhula, postanowili poświęcić się i zamknąć mroczny portal od strony Draenoru, tak aby destrukcja nie dosięgnęła Azeroth. Ich misja się powiodła i wraz z zamknięciem Dark Portalu planeta została totalnie rozerwana na strzępy, a jej resztki znamy do dziś jako Outlands. Wiele krain zostało całkowicie zniszczone, inne zmieniły się nie do poznania. Wierząc, że ekspedycja poświęciła swe życie w samobójczej misji na orkowym świecie, bohaterom tejże ekspedycji zbudowano pomniki w Stormwind, które możemy podziwiać do dziś dzień. Następnym rozdziałem tej opowieści są wydarzenia z Warcrafta 3 podczas kolejnego ataku płonącego Legionu. Nie chciałbym specjalnie się rozwodzić, aby trzymać się tematu Mrocznego Portalu, a więc w skrócie Azeroth raz jeszcze stanęło naprzeciw inwazji demonów. Pierwsza inwazja odbyła się ponad 10 tysięcy lat temu, gdy królowa Azshara wraz ze swoimi sługusami próbowali przyzwać do naszego świata Sargerasa oraz jego armię demonów. Do tego postanowiono wykorzystać studnię wieczności, ogromne źródło magicznej energii, z której elfy korzystały i zapewniało to im dominację na planecie. Ostatecznie jej plany zostały pokrzyżowane, a studnię wieczności zniszczono, co doprowadziło do rozłamu świata. Wcześniej kontynent był jedną częścią, natomiast po wybuchu studni wieczności spora część kontynentu została zalana, a inne podryfowały, formując znane nam dziś Azeroth. Chwilę przed wybuchem Illidan Stormrage, który grał podwójnego agenta, udając, że pracuje z demonami, zaczerpnął ze studni wieczności parę fiołek magicznej wody. Następnie użył jednej z nich, aby stworzyć nowe źródło magii dla jego ludu pod drzewem Nordrassil na górze Hyjal. Malfurion, jego brat wraz z resztą ludu Kaldorei nie byli z tego zadowoleni, gdyż to właśnie studnia wieczności doprowadziła do tak katastrofalnych zniszczeń. Stąd też w ramach kary zamknięto Illidana na 10 tysięcy lat w więzieniu. Podczas wydarzeń Warcrafta 3, gdy Legion powrócił, Tyrande postanowiła wyciągnąć swojego dawnego przyjaciela z więzienia, jako że zdawał się być doświadczony w walce z Legionem, a i odsiedział też swoje. Mimo protestów Malfuriona, Illidan został uwolniony i rzeczywiście chciał pomóc w walce przeciwko Legionowi.
Illidan ma dość specyficzne podejście do realizowania swoich celów. Pewnego razu zajmował się sprawą spaczenia lasu Felwood. Dostał cynk od Arthasa, iż źródłem problemów jest artefakt znany jako czaszka Guldana, który używany jest przez Tichondriusa, za którym nie do końca akurat przepadał Arthas. Illidan postanowił zniszczyć źródło problemów. Ostatecznie stwierdził, iż wchłonie zawartą moc, by użyć jej przeciwko Legionowi. W ten sposób uratował Felwood oraz dzięki tej mocy zgładził upiornego władcę Tichondriusa. Jednak jego działania nie zostały docenione. Energia spaczyła Illidana i zaczął dosłownie wyglądać jak demon, za co został wyklęty i wygnany przez Malfuriona i Tyrandę. To jednak nie powstrzymało Illidana przed dalszą realizacją swojego planu, czyli zniszczenia Legionu. Znowu zaczął bawić się w podwójnego agenta, udając, że pracuje dla Kil'jadena, który miał dla niego misję. Miał bowiem zniszczyć Ner'zhula, króla Lisza, gdyż ten obrócił się przeciwko Legionowi. Do tego potrzebował artefaktu, jakim było oko Sargerasa, które było ukryte w grobowcu Sargerasa. Dzięki niemu był w stanie wywołać potężne trzęsienia ziemi na północnej części planety w okolicach Northrend, licząc na to, że załatwi to problem Ner'zhula i nieumarłych. Jednak w porę został zatrzymany przez swojego brata, nowego sprzymierzeńca Kael'thasa oraz Maiev. Nieoczekiwanie zamiast egzekucji dwaj bracia połączyli siły, gdyż Tyrande miała kłopoty. Dwaj bracia odnaleźli zaginioną kapłankę. Gdyby nie Illidan, to by się absolutnie nie powiodło. Dlatego po raz ostatni puszczono go wolno. A że Illidan spaprał swoją misję zniszczenia króla Lisza, musiał się gdzieś ukryć. Wybrał zniszczony świat Draenor, czyli Outlands. Illidan ze swoimi sojusznikami, Lady Vashj, Kaelem oraz Akamą zaczęli zamykać portale demonów, odcinając ich napływ na pustkowia. Podbili również fortecę Magtheridona, potężnego oficera płonącego Legionu, który sprawował pieczę nad tym światem. W ten sposób Illidan stał się władcą pustkowia, lecz przyszła pora rozliczenia. Kil'jaeden znalazł go i skarcił za niewykonanie swojego zadania. Illidan jednak przysiągł, że wykona swoją misję, potrzebował jedynie trochę czasu i zebrania siły. Dostał swoją ostatnią szansę, lecz niestety nie wykorzystał jej. Pod tronem mrozu spotkał Arthasa, który był tam, aby połączyć się z Ner'zhulem. Pojedynek trwał chwilę i niestety Illidan został pokonany. Rannego z pola bitwy ściągnęli Vashj oraz Kael'thas i zawlekli go raz jeszcze na Outlands. Tym razem nie przejdzie to bez konsekwencji i łowca demonów to doskonale wiedział. Zaczął przygotowywać się na nadejście gniewu Kil'jaedena. Na przejętych rubieżach rozpoczął produkcję swojej armii orków. Zniewolony Magtheridon był przetrzymywany w podziemiach Hellfire Citadel, gdzie ekstraktowano z niego demoniczną krew, którą następnie wstrzykiwano orkom podległym Illidanowi, dając im większą moc. Lady Vashj i jej nagi przejęły kontrolę nad kluczowym źródłem wody na całym Outlands, czyli Zangarmarsh. Potężne pompy wody zaczęły wyciągać wodę i chować je w zbiornikach, aby w łatwy sposób kontrolować ludność planety. Kael'thas natomiast zajął się zaspokajaniem głodu magicznego swego ludu.
I tu trafiamy na otwarcie portalu w trakcie The Burning Crusade. Illidan szykował się do walki z Legionem. Miał plan, aby stworzyć niewielką, elitarną, super wyszkoloną armię łowców demonów na jego wzór, którzy mieli mu pomóc w realizacji planu. Oddał się temu praktycznie całkowicie, przez co zaniedbał potrzeby swoich sojuszników. Nikt nie wiedział, co planuje Illidan, dlatego jednym z pierwszych, kto się wykruszył, był Kael'thas, jako że Illidan nie dotrzymał obietnicy nieograniczonej ilości magii, aby zaspokoić głód jego ludu. Postanowił działać i podbił Tempest Keep, wielki statek kosmiczny Naaru wezwanych do pomocy na Outlands. Dzięki temu stworzył wielkie kuźnie many wysysające energię magiczną z otoczenia. Z tego biegu wydarzeń skorzystał również Kil'jaeden, oferując swoją pomoc Kaelowi, dając mu niesamowicie silną, lecz bardzo niebezpieczną magię Fel. W ten sposób Illidan stracił pierwszego sojusznika. Kolejnym był Akama, który od dawno planował odzyskać swoją świątynię. Illidan był w pełni oddany szkoleniu swoich jednostek, o których prawie nikt nie wiedział. I tu dochodzimy do momentu właśnie otwarcia portalu w TBC. Sytuacja wyglądała tak. Illidan szykował się na wojnę z Legionem i Kil'jaeden to wiedział. Mając Kaela za swojego sojusznika, może spróbować osłabić Illidana oraz Azeroth w bardzo prosty sposób. Napuścić ich na siebie. Wezwany został do pomocy Lord Kazzak, który otworzył portal między Azeroth a Outlands raz jeszcze. Demony zaczęły wylewać się na Azeroth i siły Alliance oraz Hordy zareagowały w miarę szybko, łącząc siły, odpierając demony przechodzące przez portal, aż w końcu przedarli się przez portal i tam chcieli zakończyć zagrożenie ze strony demonów. Mało osób o tym wie, ale była to pułapka. Siły Alliance i Hordy utknęły na schodach portalu, będąc w impasie. Tej bitwie przyglądał się Illidan wraz ze swoimi łowcami demonów, ale na razie nic nie robił. Zastanawiał się, czy to dobrze, że siły Azeroth wdarły się na Outlands i walczą z demonami. Ostatecznie stwierdził, iż dzięki temu zyska trochę czasu, aby zrealizować swój plan. Płonący Legion będzie zajmował się walką z siłami Azeroth, a on w tym czasie wyśle swoje elitarne jednostki, aby pozyskały klucz, by otworzyć portal do głównej siedziby Legionu, czyli planety Argus. W trakcie bitwy zauważył, że nieświadome wojska Azeroth są flankowane przez demony, które jeśli uderzą, przełamią szyk i z pewnością pokonają siłę Alliance i Hordy. Posłał więc swoich najlepszych łowców demonów, aby odparli ten atak. Ostatecznie misja się powiodła i w ten sposób ofensywa przez mroczny portal się udała. Azeroth zyskało przyczółek do kolejnych walk z Legionem. To całkiem fajny motyw, gdyż nie wiedzieli oni, że to wszystko dzięki Illidanowi. Niestety plan Kil'jaedena zaczął się realizować. Dla mieszkańców Azeroth Illidan był takim samym zagrożeniem jak Legion i nie rozróżniali, kto jest kim, więc powoli, raz po raz zaczęli niszczyć posterunki oraz bazy Illidana. Wpierw zabity został Magtheridon, stopując produkcję spaczonych orków. Następnie zniszczono rezerwuary z przetrzymywaną wodą i zabito Lady Vashj. Skasowano również Kael'thasa i jedynym pozostałym zagrożeniem w oczach Alliance i Hordy był Illidan.
Ten, widząc co się dzieje, przyspieszył swoje plany, wiedząc, że niedługo zapukają również do jego drzwi. Dosłownie w ostatnim momencie, gdy rozpoczęła się bitwa, wysłał swoich Demon Hunterów przez portal do świata, gdzie mieli pozyskać klucz na Argus. Udało im się to i gdy wrócili, było już za późno. Illidan został pokonany i uwięziony. To samo również spotkało powracających łowców. Illidan chciał dobrze, jednak nie udało mu się na czas zrealizować swojego celu. Co ciekawe, to te wydarzenia możecie ograć tworząc Demon Huntera, gdyż to właśnie my jako gracze bierzemy udział w tej misji. To bardzo ciekawe, jak historia The Burning Crusade wyglądała od zaplecza. A więc wychodzi na to, że gdy my w trakcie The Burning Crusade przechodziliśmy przez mroczny portal, tak naprawdę realizowaliśmy plan Kil'jaedena, który zakładał, że to my wyeliminujemy Illidana, jako że Illidan stawał się coraz większym zagrożeniem w naszych oczach, natomiast był tak naprawdę on zagrożeniem dla płonącego Legionu. Stąd też my, pokonując Illidana, tak naprawdę pokonaliśmy jednego z naszych największych sojuszników. Jest to całkiem ciekawy motyw i przy okazji zajęte wojska Alliance i Hordy nie były świadome tego, co Kil'jaeden planuje w Studni Wieczności, czyli po prostu wykorzystania jej do właśnie rozpoczęcia kolejnej inwazji. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się taki lorowy odcinek podobał, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej czegoś takiego. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa, no i cześć.